Byłem żonaty przez osiem lat, z dziećmi w wieku pięciu i sześciu lat. Przez cały czas byłem szaleńczo zakochany w mojej żonie, ponieważ jest niesamowitą osobą i fantastyczną matką. Zawsze była spoiwem, które trzymało naszą rodzinę razem i uważałem, że jest po prostu wspaniała. Pewnego dnia, gdy pokazywała mi coś na swoim telefonie, zobaczyłem wiadomość o treści „Kocham cię bardziej”. Zapytałem ją, kto to, a ona wyjaśniła, że to od koleżanki, której pomagała. Wtedy nie myślałem o tym zbyt wiele. Tego samego dnia mieliśmy dużo rodziny, aby świętować urodziny naszej córki. To był piękny moment. Część rodziny została na noc, a następnego dnia, po fantastycznym weekendzie, goście się rozeszli, a dzieci były już w łóżkach. Moja żona powiedziała, że musi mi coś powiedzieć. Wyznała, że wiadomość „kocham cię bardziej” nie pochodziła od kolegi. Przynajmniej nie w sposób, o którym mówiła. Nie jestem pewien, dlaczego nie podzieliła się więcej szczegółami na temat tej drugiej osoby, ale powiedziała mi, że sześć miesięcy temu, podczas trudnego okresu w moim życiu, który ostatecznie przezwyciężyłem bez użycia czegokolwiek silniejszego niż marihuana lub alkohol, których oboje czasami używamy, znalazła miłość w innej osobie. Jeśli czuję coś do kogoś innego, nie jestem pewna, czy powinnam być mężatką. To nie fair ani wobec ciebie, ani wobec mnie, powiedziała. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że coś takiego może się wydarzyć, ale teraz, gdy stało się to rzeczywistością, powiedziała mi, że musimy stawić temu czoła. Wyjaśniła, że nie szukała kogoś innego. Tak się po prostu stało. To, co zaczęło się jako przyjaźń, przerodziło się w coś więcej. Powiedziała mi, że nie było między nimi zażyłości, ale przyznała, że rozwinęły się w niej uczucia. Jej zdaniem życie jest zbyt krótkie i chciała być szczęśliwa. Powiedziała, że jest dumna ze wszystkich zmian, jakich ostatnio dokonałem, a zwłaszcza z tego, że stałem się lepszym ojcem. Zawsze byłeś dobrym tatą, ale teraz jesteś świetnym tatą, powiedziała. Ale pomimo tych zmian nie czuła się w pełni szczęśliwa w naszym małżeństwie i szukała kogoś innego. Powiedziała, że ta osoba może nawet nie być dla niej odpowiedzią, ale była pewna, że nie chce pozostać w tym małżeństwie. Byłem całkowicie zaskoczony. Powiedziałem jej, że musi poinformować swoją rodzinę o tym, co się dzieje, abym mógł się wypowiedzieć. To nie był tylko mój ciężar do dźwigania. Jestem załamany tym, co to oznacza dla naszych dzieci. Kiedy się spotykaliśmy i we wczesnych latach naszego małżeństwa, zdrada była jedyną rzeczą, co do której byliśmy zgodni, że może nas zniszczyć. Oboje pochodzimy z rozbitych rodzin i przysięgliśmy, że nigdy nie narazimy na to naszych dzieci.
Teraz jestem tutaj, bezradna i rozbita na tysiąc kawałków. Pierwsza aktualizacja, pięć miesięcy później, siódmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pięć miesięcy temu zostałem zaskoczony, gdy moja żona przyznała się do romansu podczas weekendu urodzinowego naszej córki. Początkowo nie chciała mi powiedzieć, kim była ta osoba, ani co się między nimi wydarzyło. Byłem zdruzgotany, absolutnie zniszczony i nadal jestem. Spędziliśmy czas osobno, podczas gdy ona kontynuowała swój romans. W międzyczasie trochę poszperałem i dowiedziałem się, kim była ta osoba. Był to trener naszego syna. Kiedy skonfrontowałem ją z tą informacją, nie zaprzeczyła i nadal się z nim spotykała. Spotkałem się z prawnikiem, który poradził mi, abym nie opuszczał domu ani dzieci, spróbował rozwiązać sprawy, jeśli to możliwe, lub odszedł i skupił się na własnym dobrobycie. Mój terapeuta określił jednak jej zachowanie jako narcystyczne i powiedział mi, że muszę chronić siebie i moje dzieci oraz uciekać. W grudniu powiedziała, że zakończyła romans i chce spróbować ze mną ponownie. Dałem z siebie wszystko, ale czułem, że nie ma do tego serca. Nie robiła wiele, by naprawić szkody, ani nawet nie przeprosiła za to, co zrobiła. Jako administrator naszego rodzinnego konta Google znalazłem jej zdjęcia. Widziałem wszystko. Oprawiła w ramkę zdjęcie swoje i partnera z romansu i trzymała je, być może nadal trzyma, na biurku. Znalazłem nagie selfie, które wysyłała do niego, ale nigdy do mnie. Widziałem zdjęcie jego nagiego ciała w naszym rodzinnym mieszkaniu na plaży, przestrzeni, którą uważałem za neutralną podczas naszej separacji. Ostateczność nadeszła w zeszłym tygodniu, kiedy zdałem sobie sprawę, że okłamała mnie w sprawie bransoletki, którą zawsze nosi. Twierdziła, że to bransoletka jej matki, ale pasowała do bransoletki jej partnera. Jedna czarna z chociaż. Nie mogę znaleźć dowodów na to, że nadal są razem, jest skryta ze swoim telefonem i stale korzysta ze Snapchata. Za każdym razem, gdy wspominam o jej romansie, wybucha, oskarżając mnie o trzymanie go nad jej głową. Odwołała plany opieki nad dziećmi na nasze wyjścia. W tym jedno, które zaplanowałem na koncert, na który kupiłem bilety. Nie wiem, co robić. Jestem emocjonalnym wrakiem. Druga aktualizacja dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Krótko mówiąc, przyłapałem ją z nim w naszym rodzinnym mieszkaniu. Zrobiłem zdjęcia i filmy jego ciężarówki, jego rzeczy w domu i jej wychodzącej z głównej sypialni. Skonfrontowałem ją, gdy wróciła do domu. Próbowała zrzucić winę na mnie, mówiąc, że gdybym skontaktował się z nią poprzedniej nocy, może by do tego nie doszło. Twierdziła, że mnie kocha i błagała o jeszcze jedną szansę, ale ja już skończyłem. Nie mogę tego dłużej robić. Zadzwoniłem do prawników i rozpocząłem proces rozwodowy. Wiem, że nie mogę wychodzić z domu, ale nie mogę też przebywać w jej pobliżu. Odmawia opuszczenia głównej sypialni, mówiąc, że to także jej łóżko i będzie spać, gdzie chce.
Wczoraj wieczorem napisała mi es em es a, że jest gotowa na terapię i udostępnienie dostępu do swojego telefonu. Twierdzi, że mnie kocha i chce się ze mną zestarzeć. Ale jest już za późno. Wczoraj zadzwonił do mnie jej partner, prosząc o rozmowę. Powiedziałem mu, że nie mam nic do powiedzenia i rozłączyłem się. Jej matka również się ze mną skontaktowała, mówiąc, że jest jej przykro i żebym do niej zadzwonił, jeśli będę chciał porozmawiać. Postanowiłem nie kontaktować się ze wszystkimi zaangażowanymi osobami i pozwolić mojemu prawnikowi zająć się całą komunikacją. To najtrudniejsza rzecz, przez jaką kiedykolwiek przeszedłem i nie wiem, co jest nie tak z tym obrazem.